Szanowni Państwo, po ogromnym sukcesie Pawła Kukiza w maju narodziła się idea stworzenia wokół niego ruchu antysystemowego, który w najbliższych wyborach wejdzie do Sejmu celem przewietrzenia panującej tam klasy okrągłostołowej. W nadziei na skruszenie betonu politycznego przyłączyłem się do tych działań. Już na samym wstępie, obserwując przyklejanie się do ruchu Kukiz'15 działaczy wszystkich opcji politycznych, byłych członków PZPR czy różnej maści bezideowych karierowiczów. Na przełomie lipca i sierpnia powstał zespół pod wodzą Jacka Wilka, który miał stworzyć projekt listy wyborczej. Wtedy w pełni ukazało się kolesiostwo i chęć obsadzenia ław poselskich przez ludzi żerujących na sukcesie wyborczym Pawła Kukiza. Projekt listy, który powstał, był wielce krzywdzący dla wieloletnich działaczy, ludzi ideowych, społeczników. Praktycznie 10 pierwszych miejsc, pomijając Jacka Wilka, stanowili ludzie bez wcześniejszej działalności antysystemowej. Wzięci z powietrza, dostosowujący aktualne poglądy do sytuacji na scenie politycznej. Nadal istniała nadzieja, że na szczeblu centralnym zostanie to zweryfikowane i lista nabierze wartości. Niestety czas pokazał zupełnie co innego. Drodzy Państwo, jedynka, Piotr Marzec, szerzej znany jako Liroy. W zeszłych wyborach ochoczo wspierał Janusza Palikota, podzielał jego poglądy, brak doświadczenia politycznego, wątpliwa prezencja osobista, a smaku dodaje jego nowe zajęcie. Produkcja filmów pornograficznych. Dwójka, Damian Orzechowski. Brak działalności społecznej, politycznej, człowiek znikąd o nieznanych poglądach. Nikt nie wie, jakim cudem jest numerem 2. Trójka, Piotr Ziółkowski. A to obraz działacza systemu na listach Pawła Kukiza. Działacz Polski Razem Gowina, sekretarz tego ugrupowania w regionie, jeszcze niedawno z wielką chęcią pokazywał się z politykami tej opcji. W wyborach samorządowych wystartował z ramienia Komitetu Porozumienie Samorządowe do Rady Miasta Kielce z miejsca drugiego. Na liście Prawa i Sprawiedliwości nie miał szans na miejsce biorące, ale na liście Kukiz'15 już takie ma. Dla działacza Ruchu Narodowego przewidziano miejsce piąte. Biorąc pod uwagę zaangażowanie w działalność społeczno-polityczną, czy to mnie, czy Jerzego Koeniga, od wielu lat ciśnie się na usta jedno słowo. Żenada. W samych Kielcach jest wielu ludzi, którzy naprawdę walczyli, bądź nadal walczą z systemem. Ludzi, którzy często otrzymują za to upokorzenie czy zniszczone życie. Nikt o nich nie pomyślał.
Poza tym zniszczenie systemu to jedno. Ale jak w takim gronie zbudować nową, lepszą, silną, dumną i bogatą Polskę? Jako konserwatyście o ugruntowanych poglądach, honor nie pozwala stanąć w jednym szeregu z takimi ludźmi. Dlatego oświadczam, że nie będę kandydował do Sejmu z listy Kukiz'15. Nie sprzeniewierzę się ideałom, które towarzyszą mi od wielu lat. Staram się żyć według maksymy Bóg, honor, ojczyzna. I tak pozostanie. Nie sprzedam swojej duszy dla mandatu poselskiego. Nie zasiądę w jednej ławie ze zwolennikiem Janusza Palikota. Postawienie się w koalicji z takimi ludźmi za cztery jedynki jest karygodne. Dla dobra Rzeczpospolitej Polskiej powinniśmy podjąć działania, aby takie persony nie weszły do Sejmu. Przez najbliższe 4 lata będę czynił w zgodzie z moimi poglądami w celu budowy ciała, które będzie naprawdę antysystemowe, które będzie miało jasno zdefiniowane poglądy. W aktualnym momencie poczekam z udzieleniem poparcia któremuś z komitetów na kształt wszystkich list wyborczych. Chwała Wielkiej Polsce!